Siema, zanim zaczniemy odcinek, chciałem tylko przeprosić za to, że ostatnio skończyliśmy w momencie, kiedy wychodziliśmy z jaskini z piłą. No i w tym momencie zabrakło mi miejsca na dysku, nie zauważyłem tego, no i nagrywaliśmy wtedy dalej. No i przez to dużo nagrania straciliśmy, prawie 2 godziny nagrania, więc sorry. Przez ten czas poszliśmy do jaskini z kataną, wzięliśmy i zbudowaliśmy mur. Jakąś część muru zbudowaliśmy, więc to zrobiliśmy tak z grubsza i sorry za to, że nie, no ale nie dopilnowałem tego. Ale no dobra, zapraszam do oglądania.